Mugolska kawa. W pierwszym odcinku zrobiliśmy konkurs. Przyszło do nas ponad 200 zgłoszeń. Jesteście absolutnie szaleni. Wypracowania na parę stron A4 w formacie PDF. Troszeczkę nam zeszło, żeby wszystko przeczytać i faktycznie wyłonić zwycięzcę. Nie powiemy wam, kto jest zwycięzcą. Sprawdźcie to jutro na naszym Facebooku o godzinie 19. Ogłosimy zwycięzcę pierwszego konkursu. Pod koniec odcinka będzie kolejny konkurs, w którym do wygrania będą czwarta, piąta i szósta część, więc zostańcie do samego końca, jeżeli chcecie wygrać.
Czwarta część była już dużo, dużo dłuższa.
Dwa razy grubsza od Więźnia Azkabanu, coś takiego.
Dwa razy grubsza chyba od właśnie trzeciej części. No cóż, to widać, że film trwa mniej więcej tyle samo. Bardzo dużo wątków zostało pominiętych.
Ja jak oglądałem pierwszy raz Czary Ognia, to byłem absolutnie jakiś zniesmaczony, kompletnie odbiłem się od tego filmu. Wracając ponownie do tego świata i próbując obejrzeć drugi raz ten film, dałem mu taki kredyt. Mówię, może wtedy byłem jakoś uprzedzony, może po Więźniu Azkabanu czułem taki nagły spadek jakości, może za bardzo krytycznie podszedłem do tego filmu. Uważam, że kilka rzeczy tutaj się jak najbardziej udało, ale jest to znacznie, znacznie słabsza część od Więźnia Azkabanu, niestety.
Wydaje mi się, że ten film dużo bardziej podoba się osobom, które czytały książki. Tutaj niestety mamy tak dużo skrótów w filmie, że chwilami to aż jest niewygodne do oglądania.
Później w Księciu Półkrwi będzie podobnie, ale tutaj absolutnie ja z moim mugolskim podejściem naprawdę się momentami gubiłem, byłem trochę skołowany, że nagle przeskakujemy do zupełnie innego wątku, niektóre rzeczy się nie łączą, przecież antagonista jest też tak potraktowany po macoszemu, jeżeli chodzi o ten film. Mamy Davida Tennanta, który jest kompletnie niewykorzystany.
Dosyć smutne, że taki talent jednak, chociaż wiesz, to też powstało, zanim on stał się na tyle popularny, żeby można było na jego nazwisku tutaj coś ugrać.
No. No tak, oczywiście. Chociaż on grał Doktora Who, więc wiesz. Doktor Who to jest jednak marka sama w sobie.
No dobrze, ale
I don't want to go.
rozpoczyna się od Mistrzostw Świata w Quidditchu. Nie mamy w ogóle pokazanego <laughs> meczu Quidditcha, który jest <laughs> mega ważny tak naprawdę. Od razu wiemy po tym meczu, kim jest na przykład Wiktor Krum.
Przypomniałem sobie te wszystkie zespoły wchodzące na salę w Hogwarcie.
Bloody hell.
Ojej, ojej. I tam jeszcze była ta scena wycięta, o której wszyscy mówią, że tam był jeszcze karaoke.
Tak.
Tak, mecz się rozpoczął i nagle mamy cięcie i wszyscy już się cieszą w namiocie, że Irlandia wygrała.
<laughs> No to jest takie, nie zobaczy się tego, budżetu brakło, czasu też.
A to było też o tyle ważne, że Irlandia wtedy wygrała, mimo to, że szukający Bułgarii złapał znicza.
Cały Boży film jest o tym cholernym turnieju, o bohaterach, których nawet nie poznajemy, ale którzy się pojawiają w kadrze i na których ma nam nagle zależeć. Jest ten cały Cedric Diggory, którego nie znamy, pojawia się w całym filmie może 3 razy, 4 razy, powie ze 2 zdania i w finale dzieje się to, co się dzieje. W ogóle to są odcinki ze spoilerami, jakby coś.
Nie mamy więzi emocjonalnej z bohaterem w ogóle, żeby to na tyle zrozumieć.
Szkoda Pattinsona.
Szkoda Harry'ego w tym wszystkim tak naprawdę, bo on się czuje współwinny później i ja to rozumiem.
Tak, bo w piątce są wyraźne konsekwencje tego wszystkiego, co się wydarzyło w czwórce, więc to są ważne wydarzenia, ale nie zostały zbudowane na tyle, żebym ja faktycznie poczuł zaangażowanie. Te rozgrywki mnie kompletnie nie obchodzą. Oczywiście pojawiają się fajne sekwencje, powiedzmy akcji, sekwencje z efektami komputerowymi, mamy walkę ze smokiem, jest to wszystko efektowne, ale okej, no ale wiesz, no cały film składa się tak naprawdę z tych kilku sekwencji, które są kolejnym etapem w tym całym turnieju trójmagicznym.
Smok jest bardzo dobrze zrobiony. Jasne, mamy świetne sceny, które obrazują nam, jak młodzi chłopcy dojrzewają i jaki mają problem z tym, żeby dziewczynę zaprosić na bal i tak dalej, i tak dalej. Ale na przykład konflikt Rona z Harrym, który jest kompletnie niewygrany, a w książce też mamy postać Rity Skeeter, która tutaj też jest kompletnie niewykorzystana, a tak naprawdę wielokrotnie jest motorem pewnych konfliktów, które nastają przez to, jakie pisze artykuły.
Tutaj jest kompletnie niewygrany. To są dwa szczeniaki, które się gryzą. To jest ta pani w okularach? Czy to...
Tak.
A.
Z nią też jest związany kompletnie inny twist, którego w filmie wcale nie ma.
Najbardziej rozwala mnie to, jaka jest struktura całego filmu. Mamy turniej trójmagiczny, turniej trójmagiczny, czasami przebitki na to, co się dzieje z Gleesonem, a potem nagle wchodzimy do labiryntu i nagle zaczyna się coś dobrego w końcu, czyli pojawia się Voldemort.
Z szalonym okiem Moody'ego.
Ralph Fiennes w tej roli moim zdaniem błyszczy, ciarki przechodzą człowieka, widzimy, jak on się tak formuje z tego takiego cielska dziwnego, ten płaszcz mu tak dochodzi. Tutaj jest pomysł na to, jak to zbudować, tylko dlaczego to nie było zbudowane wcześniej, do tego momentu? Ja nawet nie czułem, że coś takiego nadchodzi teraz, tu, tu i już. Widzimy też po raz pierwszy jakieś starcie magiczne między Harrym Potterem a Voldemortem i to też robi wrażenie. Przypomina mi to osobiście te nowsze części Gwiezdnych Wojen, bo mamy miecze świetlne zamienione na różdżki, też różne kolory.
Tak.
Naprawdę to dobrze wygląda w kadrze, ale do tego momentu ani nie czułem specjalnego zaangażowania.
Yeah, stay away from me. Fine.
Boom. Roasted.
Według mnie najlepiej zbudowaną postacią tak naprawdę w tej części, która faktycznie w jakiś sposób się rozwija i widać pewne zmiany u niej, jest Hermiona.
Mhm.
Coś jest więcej o tej postaci niż to, że ona jest najmądrzejsza. Dla mnie też w ogóle nie wybrzmiał tak naprawdę twist związany z Szalonookim Moodym.
Kiedy pojawia się nowy nauczyciel odpowiadający za obronę przed czarną magią, to już wiemy, że to jest osoba zaangażowana w jakiś ostateczny twist fabularny i że w jakimś sensie jest po ciemnej stronie mocy.
Nie do końca.
Jak to nie?
Zgadzam się z tym, że zawsze jest z nią związany twist fabularny, ale nie zawsze jest po ciemnej stronie.
Tak.
Lockhart, Lupin.
Ja to rozumiem jako swego rodzaju powtarzalność, która została przełamana dopiero w piątej odsłonie serii. I do niej właśnie przechodzimy.
Harry Potter i Zakon Feniksa według mnie jest jedną z najlepszych, jeżeli chodzi o film. Mamy doskonałe sceny związane z pojedynkami. Voldemort walczy z Dumbledorem. To wszystko odbywa się bez muzyki. Słyszymy tylko tak naprawdę te dźwięki, które są wydawane przez otoczenie. Mamy przepięknie pokazane, w jaki sposób można czarować i że to nie tylko jest rzucanie jakichś tam haseł, ale że też można w pewien sposób ograć to, jakie mamy otoczenie, jak ono może pod wpływem czarów się zachować.
To tak jak w Mortal Kombat, że możesz na przykład podnieść kamień i do kogoś rzucić.
Flawless victory. Fatality.
Już czujemy gdzieś tam z tyłu głowy, że zaczyna się zbliżać do tej ostatecznej konfrontacji. Wszystkie wydarzenia związane z Voldemortem nabierają kształtów i wiemy, że on gdzieś się czai. W każdej chwili może zaatakować razem ze swoimi poplecznikami. Harry jest na krawędzi i musi coś zdziałać, bo widzi, że nikt inny tego za niego nie zrobi. On w tym momencie tworzy swego rodzaju taką rebelię w tym Hogwarcie.
I w ogóle to jest...
Uczy pozostałych.
Tak, to jest świetny fragment filmu, w którym mamy, co oni robią w tym pokoju życzeń, jak coraz więcej osób do tego dochodzi, jak Harry jest dobrym nauczycielem tak naprawdę, że on znalazł wreszcie coś, w czym faktycznie jest dobry i nie wiem, nie jest to Quidditch, nie jest to wyplątywanie się z kłopotów.
Tak.
Pojawia się profesor Umbridge.
Nóż mi się w kieszeni otwiera.
Wszyscy, absolutnie wszyscy nienawidzą Dolores Umbridge.
A ja teraz powiem, że to jest doskonale zagrana postać.
Tak.
Absolutnie doskonale napisana, doskonale zagrana postać. Widać, że ona walczy ze sobą, ale tego uśmiechu nie pozwala zdjąć, ponieważ to jest jej jakiś imidż i ona musi przed studentami wyglądać odpowiednio. Mamy też po raz pierwszy pogląd na cały świat Harry'ego Pottera. Nie tylko Hogwart i sprawy w Hogwarcie, dzieciaki i Voldemort gdzieś tam czyhający, ale też całe to ministerstwo.
Tak, właśnie mamy pokazane ministerstwo, mamy pokazany dorosły świat czarodziejów. Wcześniej, kiedy mieliśmy ujęcia, powiedzmy, z ulicy Pokątnej, tam zawsze były dzieciaki, które kupowały sobie rzeczy do szkoły i to zawsze wyglądało jak taki O, wejdźmy tam, to jest takie super. A tu jednak mamy ministerstwo, w którym są normalnie urzędnicy, jest sąd i to wszystko jest takie poważne.
Moment przełamania w tej serii to jest właśnie śmierć w czwartej części tego Cedrica Diggory. Ten świat dzieciaków się nagle skończył, Voldemort nadszedł, teraz w tym momencie musimy przyspieszyć okres dojrzewania, ponieważ bardzo niebezpieczne rzeczy nadchodzą.
Mamy bardzo dużo takiego niepokoju związanego z tym, że ludzie Harry'emu nie wierzą. I mimo to, że tak wielu ludzi go lubiło i wiedzą, że on jest tym chosen one, to
To są ludzie, którzy stają po jego stronie, ale też tacy, którzy przeciwko, kompletnie.
tak, tacy, którzy wierzą na przykład swoim rodzicom, czy tym, co pojawia się w proroku codziennym.
To też jest ważne, że właśnie to jest pierwszy film, który tak naturalnie ogrywa konsekwencje związane z poprzednim filmem.
Tak.
Od piątego epizodu aż do samego końca to jest tak naprawdę jeden ciąg wydarzeń, w których dramaturgia cały czas narasta aż do tego ostatecznego pojedynku.
We've got to be able to defend ourselves. And if Umbridge refuses to teach us how, we need someone who will.
Wszyscy myślą, że Hogwart jest tą bezpieczną przystanią, w której nic im się nie może stać, niezależnie od tego, czy wierzą, że Voldemort wrócił, czy w to nie wierzą.
Etap treningu jest absolutnie absorbujący, jest wszystko dobrze. Jeszcze w dodatku jest bardzo komediowo wygrany, łącznie z tą postacią tego, powiedzmy, woźnego, czy jak mu tam jest, nie wiem.
Argus Filch.
Dokładnie, tym Scottem. Bardzo, bardzo fajne, humorystyczne wątki, które przeplatają się z tym rozwojem dzieciaków.
Tak, to
Działa to wszystko jak należy.
faktycznie jest tutaj dużo takich pojedynczych, humorystycznych scen, które jeszcze lepiej podbijają klimat, jaki jest stworzony takiego niepokoju.
Stupefy!
Expelliarmus!
Expelliarmus! Expelliarmus!
Aż dochodzimy do tego finałowego starcia, o którym wspominałaś na początku. Dumbledore kontra Voldemort. Po raz pierwszy w tej serii widzimy starcie dwóch dorosłych czarowników. Dumbledore jest przecież starym wygą, który tych czarów też zna mnóstwo i oni się ścierają, a nie Harry Potter, jak na przykład w poprzedniej części. Musiał mieć pomoc miłości swoich rodziców na barkach i strzelać do Voldemorta. Nie, tutaj mamy po prostu dwóch naprawdę zaawansowanych Jedi, którzy się napieprzają i to dostarcza.
Mam problem z tymi dramatycznymi momentami, ponieważ dla mnie śmierć Syriusza w filmie nie podoba mi się w ogóle to, jak zaprojektowana jest ta kurtyna jakby, za którą on miał zniknąć.
No. Ktoś nagle go pyknął różdżką i on nagle, o kurde, to już się dzieje, czyli zginąłem w tym filmie. Cześć, Harry.
Chciałam powiedzieć o jednym fantastycznym według mnie wyborze castingowym i to jest Helena Bonham Carter.
No.
Jako Bellatrix Lestrange.
Tak.
Jest tak dziwna, jest tak
Bardzo dobry casting.
Okropna!
I może teraz płynnie przejdźmy do szóstej części, czyli Książę Półkrwi.
Książka znowu okazała się za długa.
Ja z moim absolutnie mugolskim podejściem kompletnie nie rozumiem niektórych zagrań fabularnych i scenariuszowych.
Powiem ci tak, nawet ja, czytając książkę, nie do końca jestem w stanie wszystko sobie dopowiedzieć poza kadrem.
Okej.
Serio, mamy tutaj tak strasznie poszatkowaną logikę i dramaturgię całej opowieści. Mamy pojedyncze sceny, po których następuje cięcie i mamy przejście do jakiejś kolejnej sceny, która znowu ma <laughs> bardzo ważny element w sobie historii.
Nie można z nich zrezygnować, ale one nie są budowane.
Nie są logicznie połączone w ogóle według mnie.
Nie, mnie to uderzyło na samym końcu, gdzie mieliśmy starcie z Malfoyem, takie prawie że na śmierć i życie w tej toalecie.
Mhm.
Potem nagle Ginny się budzi po 6 filmach i postanawia coś zrobić z Harrym Potterem. Mamy romantyczny wątek, a potem znowu dramatyczne wydarzenia i to było tak wciśnięte na siłę, że ja tak bardzo nie czułem tego, co się tam dzieje.
Mnie najbardziej wkurza, bo to mnie po prostu wkurza, scena, w której Dumbledore z Harrym wyruszają po kolejnego Horcruxa. W sumie nie wyruszają, nagle znajdują się w tym miejscu. I nie mamy nic powiedziane, co to będzie, dlaczego to będzie tam, jak oni się tam dostali, co ze szkołą w tym czasie. Mamy tutaj w ogóle do czynienia z oklumencją i tak dalej, z bronieniem się przed czytaniem w myślach, co jest bardzo istotnym wątkiem przez całą fabułę. A tutaj to mamy pokazane w dwóch scenach, które w dodatku są kompletnie ze sobą niepołączone i jest to nielogiczne. Ojejku, zdenerwowałam się. Tak samo mamy wątek cały Horacego Slughorna i tego, że on był nauczycielem Toma Riddla. Myśl odsiewnia jest tutaj również bardzo ważna. Przez wspomnienia Slughorna, które musimy z niego wydobyć, możemy dojść do tego, czym są Horcruxy i dlaczego <laughs> Voldemort może żyć.
You mind if I take this? I do love knitting patterns.
Książka nazywa się Harry Potter i Książę Półkrwi. Tak samo nazywa się film. I co z tego?
<laughs>
Bo w książce przynajmniej wiemy, jaka jest cała intryga związana z Księciem Półkrwi.
Ja obejrzałem film i nie wiem.
A tutaj po prostu jest tylko raz rzucone, że Snape mówi, że on jest księciem półkrwi. I nawet nie wiemy dlaczego.
No i to takie...
Nawet
Czyli on! A kto to jest Książę Półkrwi?
I'm the Half-Blood Prince.
Jest niewykorzystanym potencjałem, bo było tutaj dużo, dużo ciekawych rzeczy do opowiedzenia, szczególnie z tak mocnym finałem tak naprawdę. Mamy tutaj śmierć Dumbledora, która jest akurat, jeżeli chodzi o ten ostatnie śmierci, to moim zdaniem jest najlepiej wygrana z tych dwóch poprzednich filmów, bo pojawienie się Snape'a, te wszystkie uśmieszki, te domysły, Harry Potter pod podłogą.
Mhm. Tak, zdecydowanie.
I can think like a Jew, where they can only think like a German. <laughs> More precisely, a German soldier. Consequently, a German soldier conducts a search of a house suspected of hiding Jews.
Naprawdę fajny jest pomysł na to, jak to zainscenizować i jak sprawić, żeby były określone emocje. Malfoy też jest bardzo ciekawą tutaj postacią.
Właśnie chciałam nawiązać do Malfoya, że on jest tak bardzo istotną postacią tutaj. Prowadzi do tego finału. Okej, mamy kilka takich scen, w których widać, że on ma dylemat, ale ja tego aż tak nie czuję. Wolałabym, żeby przenieść jeszcze trochę więcej uwagi na niego.
Mhm.
Didn't Mummy ever tell you it was rude to eavesdrop, Potter? Petrificus Totalus!
On jest jak Kylo Ren w tym filmie. On ma jednocześnie przebłyski jasnej i ciemnej strony mocy i musi po prostu podjąć pewną decyzję.
Tak.
I absolutnie nie czuć tego w wielu momentach filmu. Fajnie by było, jakby fabuła była prowadzona dwutorowo i z jednej strony oglądalibyśmy właśnie rozterki Malfoya, a z drugiej strony to, co Harry Potter próbuje rozwiązać.
Tak, zgadzam się.
To mogłoby być naprawdę ciekawe wydarzenie w tym świecie.
I gdyby się to tak kontrastowało, to miałoby jeszcze dużo ciekawszy później wydźwięk.
Z reguły nie jestem aż tak bardzo negatywnie nastawiony do tego, że ktoś używa skrótów fabularnych, jeżeli chodzi o ekranizację literatury, ale tutaj naprawdę tak mocno się to czuje.
Mhm.
W czwartej i w szóstej odsłonie to są po prostu same skrótowce tak naprawdę.
Okay, sorry.
Tak jak powiedzieliśmy na samym początku, w tym odcinku macie do wygrania czwartą, piątą i szóstą odsłonę, czyli wszystkie, które omówiliśmy dzisiaj. Pytanie jest banalnie proste, ale też związane niejako z wami, jako widzami.
Tak. Chcielibyśmy, żebyście w odpowiedzi na pytanie konkursowe napisali nam o jakiejś swojej życiowej sytuacji, w której przydałaby wam się konkretna umiejętność ze świata Harry'ego Pottera. Na przykład jakiś czar, albo jakiś eliksir,
Albo jakiś skrót fabularny.
albo jakiś skrót fabularny, który pozwoliłby wam tę sytuację rozwiązać w sposób inny niż ostatecznie wyszło.
Im bardziej szalony pomysł będzie, im bardziej humorystyczny, to myślę, że macie większe szanse na to, żeby zgarnąć wszystkie trzy płyty. No i to by było na tyle, a teraz czeka nas już tylko bitwa o Hogwart, czyli ostatnie dwie odsłony Harry'ego Pottera. No powiem szczerze, nie mogę się doczekać. Pamiętam, że dobrze wspominam te dwie ostatnie części Davida Yatesa.
Powinien w końcu przeczytać Harry'ego Pottera. Koniecznie dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz na ten temat, bo ja próbuję go przekonać.
Zrobimy najwyżej kiedyś odcinek taki Dawid przeczytał Harry'ego Pottera.
Powinniśmy.
I zobaczyć, jak teraz odmieniam coś.
Tak.
O Jezu, nie wiem, czy chcę być jeszcze w tym uniwersum na tyle długo.
Ale ja chcę cię tam wprowadzić.
Zobaczysz, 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 jak to wszystko się składa i wszystko to, co do czego masz wątpliwości, jest pięknie wyjaśnione.
Może jak się jakieś mugolątka pojawią, to wtedy będę czytał mugolątku Harry'ego Pottera, ale tak to na razie może nie. Dobra, ale w każdym razie dajcie nam znać w komentarzach, jakie recenzje w tym tygodniu się powinny pojawić. Na pewno będzie Vaiana. Z placem zabaw jest o tyle problem, ponieważ jest tylko jeden seans w Krakowie w kinie pod Baranami o godzinie 15 i to jest trochę problematyczne.
Czyli wtedy, kiedy pracujemy.
Tak. Więc zobaczymy, co jeszcze się pojawi na kanale i do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa!